Cześć, witajcie. Dzisiaj jest trzydziestego pierwszego grudnia, czyli ostatnia okazja, żeby w tym roku jeszcze dodać jakiś nowy odcinek Tajemnic i Ciekawostek. No i tak właśnie zrobię, ale najpierw chciałem wam złożyć jakieś e, życzenia noworoczne. Jeszcze nie ma nowego roku, ale co tam. Tak więc życzę wam, żeby żadna petarda nie ujebała wam nogi, oka, psa, czegokolwiek. No i to w sumie wszystko, tak więc zapraszam do oglądania. Zaczynamy koło budynku, który już pewnie znacie. Tutaj są graffiti z poprzednich części G T A. Jeśli nie wiecie, to zapraszam do filmu, który tutaj widzicie w rogu. No a teraz pokażę wam ciekawostkę właściwą, czyli e, nadesłaną przez Sardynę sto osiem. Dotyczy ona kolejnego znaczku Rockstar, który możemy tutaj znaleźć na tym budynku. Tak, Alfa Mleko się nazywa. No jest tutaj właśnie logo Rockstar. Wiem, mnóstwo tego jest, ale no nic nie poradzę, że wszędzie je upychają. Chyba w G T A pięć trzeba będzie zrobić jakieś odcinki specjalne na to. No i przy okazji tutaj mamy dwa znaczki sześćdziesiąt dziewięć. Już postanowiłem, że nie będę tego robił jako kolejną ciekawostkę, bo to by chyba była przesada. Tą ciekawostkę także nadesłał Sardyna sto osiem. Jesteśmy teraz przy wyjeździe z mostu Broker i tutaj znajduje się Chinatown, czyli chińska dzielnica. Taka dosyć klimatyczna, w sumie bardzo fajne miejsce. No i w tym miejscu jest dużo różnych ciekawych, e, salonów, głównie ciekawych ze względu na swoje nazwy, ale zdecydowanie najbardziej warto zwrócić uwagę na salon tradycyjnego masażu Kaming. Jeśli sobie połączymy te dwa wyrazy, to wyjdzie nam coś zbereźnego, możecie sobie wygooglować, jeśli nie wiecie. Oczywiście kolejna liczba sześćdziesiąt dziewięć. Jeszcze jedna gdzieś tutaj była w numerze telefonu, ale to nie tutaj, moment. Chyba, o tak, tutaj jest. Kolejna liczba sześćdziesiąt dziewięć. Ogólnie tego tutaj jest bardzo dużo. Tutaj jeszcze jakiś nocny klub, wielki szef. Dużo tego typu rzeczy jest tutaj. A ktoś tutaj przeszkadza. Cisza nocna, kurwa. A teraz pokażę wam nawiązania do gry Saints Row, e, nadesłane przez użytkownika M G Games sto. Na początku startujemy od, e, dzielnicy Chinatown, gdzie była poprzednia ciekawostka, i musimy jechać, e, Bismarck Avenue, e, aż trafimy na, na taki bar, który się nazywa, zresztą zaraz zobaczycie, taki dosyć dużo, duży, ciężko przeoczyć.
Na górze mamy ośmiornicę. Bo w sumie to jest właśnie taki bar, gdzie się serwuje, e, morskie jedzenie. I nazywa on się Squid Row, co jest oczywiście nawiązaniem do Saints Row. Pisze tam, że jest to budżetowe, e, jedzenie morskie, czyli dla takich osób, które nie mają zbyt dużo kasy, a chciałyby sobie zjeść coś innego niż chleb z masłem. Drugi taki bar znajdziemy w okolicach, e, Centrum Medycznego w Alderney, o tutaj. No właśnie, a gdzieś tutaj, e, troszkę wyżej, no gdzieś tutaj był ten pierwszy bar, nie jestem teraz pewien gdzie dokładnie, ale gdzieś w tej okolicy, jakby ktoś nie umiał znaleźć. No a ten drugi jest tutaj naprzeciwko, e, jest zdecydowanie mniejszy, nie rzuca się tak w oczy, ale też mamy Squid Row, mamy naszą ośmiornicę.
I feel so glamorous when I smoke. You're not wrong.
W ogóle ta babka ma takie, taką chujową czapkę. Kobieto, jak ty łazisz? Nie przynoś wstydu miastu. Ten liść chyba wszyscy już kojarzycie. No i znajduje się on przy ulicy, która jest ostatnim nawiązaniem do Saints Row. Jeśli klikniemy sobie T, to widzimy, że jest to Stillwater, czyli to samo miasto, które znajdziemy właśnie w Saints Row. A znajduje się to tutaj. Tą ciekawostkę nadesłał, e, mister Antek tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Mamy tutaj samochód Benson i jest on podróbką, e, takiej firmy przewozowej U P S. Z pewnością znacie, pewnie nie jednemu paczkę, e, już przyniosła. No właśnie takie logo jest bardzo podobne, możecie sobie zobaczyć, jak wygląda to prawdziwe. Tak, zdecydowanie, bardzo podobne. A ty chuju. Kurwa, komu oni dają prawo jazdy w tych czasach?
W imię zasad, skurwysynu.
Jesteśmy teraz w Dukes koło budynku Nuka, o nim już ciekawostka była. E, znajduje się on konkretnie tutaj. Na właściwą ciekawostkę nadesłał użytkownik, e, jak on był? Swistak Junior, tak się dziwnie jakoś pisze. E, no i znajduje się ona na takim małym cmentarzu obok tego budynku Nuka. Widzimy tutaj tablicę upamiętniającą jakieś wieńce. E, Roll of Honor się tłumaczy coś w rodzaju, e, jakiegoś upamiętnienia, e, listy osób poległych na wojnie, coś w tym guście. E, no i ta wojna zaczęła się w tym samym roku, w którym się skończyła, więc dosyć dziwne, że napisano to dwa razy. No i oczywiście w tej dacie jest kolejna liczba sześćdziesiąt dziewięć.
No i co? No i koniec. E, skończyliśmy wszystkie odcinki w tym roku. Pozostaje mi tylko e, pożyczyć wam udanego Sylwestra, czy go spędzicie przed kompem, czy puszczając petardy. E, obyście tam, nie wiem, nie pozdychali, niech was te fajerwerki nie powyszczelają w kosmos. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku już w dwa tysiące trzynastym roku.